Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym pokażę Wam aż dziesięć par moim zdaniem najmodniejszych, najpiękniejszych butów na lato. E, poniekąd będzie to taki haul i ten film powstał przy współpracy z born to be. Słuchajcie, na born to be jest prawie dziesięć tysięcy par butów, więc naprawdę miałam z czego wybierać i wybrałam dziesięć takich smaczków idealnych na lato. E, będą buty sportowe, będą klapki do sukienek, będą klapki na obcasie, trochę bardziej eleganckie i będą też sandałki na wysokiej szpilce, takie bardziej imprezowe, także naprawdę myślę, że będziemy tutaj mieli każdy rodzaj buta na każdą okazję. Powiem Wam, że jestem bardzo podekscytowana tym filmem, bo jeżeli wiecie bądź nie wiecie, to ja kocham buty. Buty to jest moja ulubiona część garderoby. Myślę, że zaczniemy od najbardziej sportowych po najbardziej eleganckie. Ja już sobie tutaj wszystko rozłożyłam, przygotowałam i zaczniemy od pierwszej pary. I jest to właśnie taka bardzo sportowa para na co dzień. Czekajcie, może zawiążę sznurówki, żeby to się lepiej prezentowało, bo powiem Wam, że już śmigałam sobie trochę w tych butach. No i tak się one prezentują. Powiem Wam, że jak tylko zobaczyłam je na stronie, to stwierdziłam, że muszę je zamówić, bo właśnie brakowało mi takich y, zwykłych, klasycznych, większych sneakersów na co dzień. E, te też są super, bo są właśnie biało-czarne, więc tak naprawdę będą super wyglądały i do białej stylizacji, i do czarnej stylizacji. Mają też mega fajne podwójne sznurówki, dwukolorowe. No i tak naprawdę to, co najbardziej mi się w nich spodobało, to taka grubsza podeszwa z wysunięciem z tyłu. To od jakiegoś czasu jest naprawdę bardzo modne, możemy to też spotkać w domach mody, takich jak na przykład Balenciaga. Także tutaj mamy taką świetną opcję na co dzień. Teraz przechodzimy do klapek i powiem Wam, że jeżeli chodzi o klapki, to moim zdaniem takim must have jest posiadanie jednej jasnej pary i jednej ciemnej pary. W zależności od tego, jakie będziemy mieli ubranie, czy jaką sukienkę właśnie letnią, czy jakie dodatki. Więc pokażę Wam najpierw moją jasną wersję i zamówiłam takie piękne beżowe klapki na platformie. W dodatku są one pikowane. Swoją drogą są w kilku kolorach, więc na przykład jeżeli bardziej Wam odpowiadałaby wersja czarna, to w wersji czarnej też są. Ja natomiast, jeżeli chodzi o wersję czarną, to postawiłam już na klasyczne, cienkie klapki bez platformy, bo takie również się w szafie przydadzą. I tutaj słuchajcie, znów mamy coś, co jest totalnym hitem. Możemy to spotkać naprawdę wszędzie, i w domach mody, i w różnych sieciówkach, sklepach, a jest to właśnie taka przepleciona skóra. Bardzo modna, bardzo elegancka, bardzo ładna. No i myślę, że takie klapki do sukienki na lato sprawdzą się perfekcyjnie. I z tego, co kojarzę, też są w różnych kolorach, więc w zależności od tego, czy wolicie platformę, czy wolicie takie płaskie klapki, to spokojnie możecie sobie dopasować taki kolor, jaki chcecie. No i teraz przechodzimy do klapeczek na obcasie. Powiem Wam, że na born to be był tak niesamowicie duży wybór klapek na obcasie i one były wszystkie tak piękne, że miałam straszny problem, e, jakie wybrać, na które finalnie się zdecydować, bo też było dużo kolorów i zastanawiałam się, które <laughs> kolory e, najbardziej podpasują się pod moją szafę I stwierdziłam, że ostatnio mam bardzo dużo ubrań w kolorze takim miętowo-pistacjowym, więc zamówiłam sobie też takie boskie sandałki. Sandałki, co ja mówię, klapki na obcasie. I powiem Wam, że one są tak niesamowicie wygodne. Zobaczcie, że od boku to wygląda, jakby to była taka cieniutka, malutka szpileczka, natomiast jest to grubszy, bardzo stabilny obcas i z przodu zobaczcie, jakie one mają fajne łańcuchy. Powiem Wam, że jak założyłam te buty, to one przez to zdobienie tutaj na wierzchu robią całą stylizację. Tak mi się podobają, że zastanawiam się, czy nie zamówić sobie jeszcze w innym kolorze, bo naprawdę był bardzo duży wybór. Mam przed sobą jeszcze dwie pary klapek do pokazania, czarne i beżowe, e, i obie mają zdobienia w postaci łańcuchów, tak jak poprzednia para, natomiast te mają takie zdobienie na kostkę. Słuchajcie, jak to pięknie wygląda. Do tej pory wszystkie moje klapki na obcasie, jakie miałam, były zwykłe, klasyczne, bez żadnych dodatków, bez żadnych zdobień. Natomiast te robią taką furorę, moim zdaniem, tak jak w przypadku poprzedniej pary. Jeden taki element i już sprawia, że stylizacja wygląda sztosik. Te łańcuchy naprawdę wyglądają bardzo zgrabnie na nodze i najlepsze jest to, że są one regulowane. Zobaczcie, że możecie sobie to zapiąć w którym miejscu tylko chcecie. Jest to rozpinane, można to regulować na spokojnie, więc mamy pewność, że nic nam się nie zsunie, tylko będzie się fajnie trzymało. I też ogromny plus za to, że te klapki są tutaj szersze i bardzo fajnie trzymają się na stopie, dlatego że ja miałam raz jedne klapki kupione gdzieś w sieciówce w zeszłym roku, które miały tylko taki paseczek jeden. W takim czymś naprawdę nie da się chodzić, a tutaj wszystkie klapki są szersze i tak dobrze się trzymają stopy, że po prostu czuję, że mogłabym w nich śmigać przez cały dzień i na pewno to się wydarzy. Planuję niedługo wyjazd na wakacje, także one na sto procent lecą ze mną i będę w nich śmigać po mieście. I tak samo w drugiej parze beżowej, która również ma łańcuchy. W ogóle zobaczcie, jak pięknie one są tutaj wycięte w taki kształt prostokąta. I w tych butach łańcuszek już jest nieco inny. On, zobaczcie, że już nie jest zaczepiony o kostkę, tylko tak wisi sobie na stopie i to też wygląda elegancko, bardzo ładnie, więc w zależności od tego, czy wolicie mieć taki łańcuch z przodu, czy z tyłu, mniejszy, czy większy, to możecie się decydować na takie klapeczki albo na takie. Wydaje mi się, że wszystkie z nich są w różnej wersji kolorystycznej, więc jeżeli wolicie takie z delikatniejszym łańcuszkiem w kolorze czarnym, śmiało możecie zamawiać takie, a jeżeli wolicie takie z grubszym łańcuchem w kolorze beżowym, no to też słuchajcie, znajdziecie. Także ja od tego sezonu jestem fanką właśnie takich zdobień na klapkach. Nie klasyczne, zwykłe, tylko żeby coś tam jeszcze dodać, żeby coś się działo i naprawdę wygląda to super. Przed nami jeszcze cztery pary butów i tak, mam tutaj trzy trochę bardziej imprezowe Ale mam jeszcze jedne klapki na obcasie, tyle że one już są trochę takie pomiędzy. Mogą być na co dzień do sukienek, ale mogą być też imprezowe, a mowa tutaj o takich klapeczkach, a właściwie japonkach na obcasie z wiązaniem na łydce. To jest, słuchajcie, hit tego sezonu, hit zeszłego sezonu i na pewno zostaną jeszcze one z nami na następny sezon, jak nie dłużej. Także jeżeli jeszcze nie macie takich klapeczek albo właściwie japonek na obcasie w swojej szafie, to powinniście się w takie zaopatrzyć. Ja nie wiem, dlaczego zaopatruję się w nie tak późno, bo wszyscy dookoła mam wrażenie, że już je mają. Zresztą sama raz pożyczałam tego typu buty od Kasi Osipowiczki. Dzięki za pożyczenie. No i w końcu mam już swoje i te są naprawdę przepiękne. Zdecydowałam się właśnie na taki klasyczny kolor czarny e, i mają też takiej średniej wysokości obcas, także spokojnie możemy w nich śmigać po mieście przez cały dzień, a nie tylko na parę godzin na imprezkę. Chociaż to też jest kwestia indywidualna, bo niektórym ciężko jest na przykład całą noc wystać na wysokiej szpilce, a niektórym nie. Ja akurat należę do tych osób, które uwielbiają śmigać na wysokiej szpilce ile tylko się da, no ale wiadomo, musi być ku temu okazja. Przechodzimy już do nieco bardziej imprezowych par i tutaj mamy takie klapeczki na wysokim obcasie. Zobaczcie, że on jest taki fajny, przejrzysty. Swoją drogą jest bardzo stabilny, gruby, więc mega wygodne są, naprawdę tak dobrze trzymają się stopy i w dodatku te paski, które są z przodu, one są dosyć wysokie. Zobaczcie, że to jest jakby, czekajcie, jak mam to pokazać. Chodzi o to, że to nie jest taki mały kawałeczek pasków, tylko one po prostu zabudowują nam prawie że całą stopę, przez co tak dobrze się na niej trzymają. Mimo że to jest klapek, to nic po prostu, jakby wiecie, nie chlapie, nie chlapie. Nie wiem, jak to powiedzieć. Chodzi o to, że te buty nie odrywają się od stopy, trzymają się perfekcyjnie i chodzi się w nich mega wygodnie. Teraz coś bardzo szalonego, bardzo imprezowego, czyli takie piękne sandałki ze złotym obcasem. Tutaj, jeżeli nie czujecie się pewnie na wysokim obcasie, to jednak szłabym na waszym miejscu w te grubsze obcasy. Natomiast jeżeli lubicie chodzić na wysokich obcasach, nie macie z tym problemu, to jak najbardziej śmiało polecam Wam te oto szpileczki. One wyglądają na stopie tak pięknie, bardzo zgrabnie. Ten y, obcas w ogóle jest taki dosyć nietypowy, bo jak widzicie, są tutaj takie kulki, jakieś takie jakby talerzyki między tymi kulkami, nawet nie wiem, jak to nazwać, ale pięknie się to prezentuje. Zobaczcie, że one już są takie bardzo delikatne. Mamy tutaj tak naprawdę jeden cieniutki paseczek, resztę zawijamy sobie wokół łydki. Także zdecydowanie jest to opcja dla osób, które już są trochę bardziej wprawione w chodzeniu na obcasach, ale to, jak pięknie i zgrabnie one wyglądają na nodze, to jest po prostu coś pięknego. No i ostatnia, dziesiąta opcja to połączenie trochę takiego imprezowego szaleństwa z wygodą, Ponieważ mamy tutaj grube obcasy, bardzo stabilne, ale zobaczcie, że są one wysadzone kryształkami. W dodatku mają paski, które przewiązuje się na kostce i one również są całe w takich brylancikach, więc to się tak pięknie mieni. W dodatku z przodu mają one taki bezbarwny pasek, więc tutaj cała nasza stópka jest odkryta. I jeszcze a propos tych brylancików, to powiem Wam, że one nie są tak, wiecie, po prostu przyklejone, tylko to jest jakby naklejony jeden duży element z wtopionymi głęboko brylancikami, więc tak jak patrzę na nie, to po prostu nie ma opcji, żeby jakiś po prostu odpadł. Zobaczcie, teraz tak przejadę mocno paznokciem. Sorry za dźwięki, <laughs> jeżeli ktoś tego nie lubi, ale chodzi o to, że spokojnie możemy tym obcasem gdzieś drapnąć, szurnąć e, i mieć pewność, że on dalej będzie cały obsadzony tymi brylancikami. Nic się tutaj nie zepsuje, nie odpadnie i dalej wszystko będzie pięknie błyszczało. Dodatkowo mam dla Was kod zniżkowy Basia trzydzieści jeden, który daje Wam aż trzydzieści jeden procent zniżki na zakupy na born to be i działa do końca czerwca. No dobrze, tak więc to by było na tyle. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, która para butów spodobała Wam się najbardziej. Powiem Wam, że jestem w nich wszystkich tak zakochana. Zresztą co by się dziwić, ja kocham buty. Miałam naprawdę z czego wybierać, więc wydaje mi się, że e, udało mi się wybrać takich dziesięć top perełeczek, które naprawdę warto mieć w swojej szafie na lato. Oczywiście wszystkie linki do tych butów zostawiam Wam w opisie tego filmu e, i zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama. Możecie mnie śledzić, aby być ze wszystkim na bieżąco, a się już będę z Wami żegnała. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!